Cześć, z tej strony Mox. <clears throat> No i w dzisiejszym odcinku zrobię pewny taki special świąteczny. No po prostu dawno nie nagrywałem, postanowiłem nagrać ponownie animację. To będzie odcinek specjalny z okazji po prostu świąt. I także zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. 5 łapek w górę równa się kolejna animacja. Już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Okej, moi drodzy, i to by już był koniec. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. 5 łapek w górę, jak wcześniej mówiłem, równa się kolejna animacja na tym kanale. Jeżeli napiszecie w komentarzu święta, no to przypnę wam serduszko. Życzę wam wesołych świąt. No i pa.